Jesteśmy na ulicy Borowskiej od strony ulicy Petrusewicza, Wrocławski Park Wodny. Za nami prace budowlane. Tak naprawdę najważniejsze i najcięższe prace, które dobiegły końca, czyli wylewki żelbetonowe pod niecki i pod budynki technologii i szatniowe, zostały zakończone. Teraz koparka, która za moimi plecami pracuje, dokonuje tak naprawdę wyrównywania terenu pod nową plażę i też pod to, żeby z tej nowej plaży na wzgórzu Andersa można było dojść do nowej inwestycji. Nowa inwestycja to dwie niecki basenowe, tego czego Wrocławski Park Wodny, Aquapark nie miał, czyli brodzik dla maluchów 40-centymetrowy. I dodatkowo jeszcze, żeby zwiększyć lustro wody i też udostępnić mieszkańcom i naszym klientom ilość wody, w której będą mogli wypoczywać i się relaksować. Niecka 1,35 m, która będzie miała około 400 metrów kwadratowych powierzchni. Koszt inwestycji to jest około 8 milionów złotych, a zakończenie planujemy robót za miesiąc, tak żeby odbiory wszystkie były zakończone na koniec czerwca i 1 lipca, żebyśmy mogli otworzyć nasz nowy obiekt, ale tak naprawdę to czekamy na to, co w dzisiejszych warunkach powie rząd i czy otworzy w ogóle nas.
Oprócz budowy na terenach zewnętrznych przeprowadziliśmy też szereg remontów wewnątrz akwaparku. Zaczęliśmy od remontu holu głównego, powiększyliśmy szatnię saunarium o kilkaset szafek, dzięki temu usprawnimy ten ruch szczególnie w okresie jesiennym. Wyremontowaliśmy też łazienki na terenie basenów rekreacyjnych, łazienki damskie oraz męskie. I wprowadziliśmy też szereg zmian dla naszych najmłodszych. Wyremontowaliśmy pomieszczenie dla matki z dzieckiem przy brodziku, wyremontowaliśmy część zjeżdżalni. Właściwie wszystkie zjeżdżalnie przeszły taki okresowy remont, który zawsze przeprowadzamy przed okresem letnim.